Już tylko trzysta sześćdziesiąt pięć dni dzieli nas od rozpoczęcia The World Games dwa tysiące siedemnaście, czyli Igrzysk Sportów Nieolimpijskich, których dziesiąta edycja zostanie zorganizowana właśnie we Wrocławiu.
The World Games to dziesięć dni rywalizacji trzy tysiące pięćset zawodników z ponad stu krajów i ponad trzydzieści dyscyplin, a wśród nich między innymi futbol amerykański.
Dlatego też przy okazji wielkiego wydarzenia, jakim jest turniej finałowy o Puchar Europy na stadionie przy ulicy Oporowskiej, oczywiście z udziałem Panthers Wrocław, czyli mistrzów polskich, startujemy oficjalnie z telewizją The World Games dwa tysiące siedemnaście.
Ja nazywam się Ala Sękowska i wraz z Kubą Pęczkowiczem będziemy relacjonować specjalnie dla Was przygotowania do Igrzysk The World Games oraz przybliżać sylwetki sportowców, którzy wezmą w nich udział.
Tego finału Europejskiej Ligi Mistrzów nie dałoby się ściągnąć do Polski, do Wrocławia, gdyby nie to, że za rok mamy The World Games dwa tysiące siedemnaście. Po raz pierwszy możemy oglądać czołowe cztery drużyny e, europejskiego futbolu amerykańskiego. E, To jest wyjątkowe wydarzenie, także z tego względu, że występują tutaj Pantery wrocławskie, właśnie koronowani mistrzowie Polski.
Ciężki przeciwnik, byliśmy dobrze przygotowani do meczu. Wiedzieliśmy, że będą ciężkie warunki tak naprawdę stawiać, że to będzie tak naprawdę mecz zakończony małą różnicą punktów. Byliśmy skupieni do końca meczu i udało nam się wygrać.
No to teraz mecz y, finałowy, jakie emocje przed tym finałem?
Emocje wielkie, wiadomo, pierwszy raz gramy w ogóle w takim turnieju, ale dla Wrocławia zrobimy wszystko, żeby to wygrać.
Przede wszystkim warsztaty na pergoli, ale wieczorami też specjalne pokazy fontanny multimedialnej. Potem plac społeczny, również warsztaty, koncerty, no i wielki finał naszej akcji One Year to Go na Placu Wolności.
No po tym wielkim sukcesie Panthers Wrocław, bo to nie tylko wygrany w grupowych meczach, także w półfinale, no i w finale, najważniejszym meczu, futbolowa Europa zacznie patrzeć na nas jak na bardzo poważnego rywala w meczach klubowych, ale także reprezentacyjnych.
Wielu reprezentantów tutaj w drużynie. Myśli pan, że to jest dobry prognostyk przed właśnie The World Games za rok?
No każdy mecz futbolu amerykańskiego to jest prawdziwa batalia, to jest, to jest bitwa, po której trzeba lizać rany przynajmniej tydzień, to jest minimalny taki czas. Zawodnicy Panthers zagrali podobnie, Milano Seamen, także wielkie gratulacje dla tego zespołu, zagrali dzisiaj naprawdę z wielką, wielkim poświęceniem, świetny poziom pokazało oba zespoły, no ale w pewnym momencie było widać zmęczenie, no ale myślę, że Panthers wygrali nie, to, nie przez to, że byli lepiej fizycznie przygotowani, tylko po prostu byli lepszą drużyną.
Cykl wydarzeń One Year to Go na rok przed rozpoczęciem Igrzysk Sportów Nieolimpijskich, czyli The World Games dwa tysiące siedemnaście, powoli dobiega końca.
A my jesteśmy teraz na Placu Wolności wśród tysięcy osób, które przyszły na koncert, specjalny koncert z okazji roku do rozpoczęcia Igrzysk The World Games dwa tysiące siedemnaście i będziemy słuchać takich artystów jak Bokka, Gromee, Kortez czy oczywiście XXANAXX.
Cykl imprez One Year to Go powoli dobiega końca, ale my widzimy się z Wami przez cały rok. Do zobaczenia.